Oto Danny Dyer, aktor. W angielskim filmie o przemocy związanej z futbolem odtwarzał rolę nikczemnego rzezimieszka. Uwielbia piłkę nożną, ale nie jest na jej punkcie zwariowany, tak jak prawdziwi chuligani. Przekonująca kreacja zyskała mu ich szacunek, a zarazem dostęp do mrocznego i niebezpiecznego świata. Teraz Danny rusza w podróż po świecie, by z bliska poznać ekstrema futbolowej przemocy. Będzie w samym centrum akcji, zabierze nas na pierwszą linię frontu, w świat zadym, gazu łzawiącego, a nawet strzelanin. To będzie niezła podróż. Wojny na stadionach. W dzisiejszym programie Danny odwiedzi Polskę. Tutejsi chuligani są jednymi z najgroźniejszych na świecie.
U nas jak jest wojna, to jest wojna na całego. We wszystkich, na każdym froncie.
Już widzisz tego przeciwnika, to nagle klapki, wszystko jakby wiesz, wyłącza się wszystko.
Ponad 100 gangów, tysiące chuliganów toczą bitwy na terenie całego kraju. To istny kocioł futbolowej przemocy.
In the Polish Premiership, the hooligans have a league of their own, the hardest, the most brutal, top of league.
W polskiej ekstraklasie chuligani mają własną ligę. Na jej szczycie znajdują się najtwardsi i najbardziej brutalni.
Just imagine what it was like back in the 80s.
Wyobraźcie sobie lata 80., szczyt potęgi brytyjskich chuliganów.
Britain's hooligan heyday. Well, that's Poland today.
Tak wygląda dziś sytuacja w Polsce.
I'm going to take you right into the front line.
Zabiorę was na pierwszą linię frontu. Danny spotka się z polskimi chuliganami, wkraczając w sam środek ich brutalnego świata. W sekretnych kryjówkach porozmawia z ludźmi w kominiarkach. Będzie na najbardziej zajadłych derbach w kraju. To po części piekło, po części zamieszki. Postara się ustalić, czy problemy z chuliganami wpłyną na Mistrzostwa Europy w roku 2012, których współgospodarzem jest Polska.
I've got to admit, I'm a bit worried about who I'm going to meet.
Muszę przyznać, że trochę niepokoją mnie ludzie, z którymi mam się spotkać.
I mean, are they going to let me into their world, or are they going to tell me in no uncertain terms where to go?
Wprowadzą mnie do swojego świata, czy powiedzą mi w prostych słowach, gdzie mogę sobie pójść?
And will somebody please tell me why I agreed to come here?
I niech ktoś mi wyjaśni, dlaczego zgodziłem się tu przyjechać, bo nie mam bladego pojęcia.
Because it's puzzling me.
Trzeba mi baru i wódki.
Right, I need a little bar, I need a little cheeky vodka.
Po polsku chyba mówi się pijacka odwaga.
What's Polish for Dutch courage?
Danny odwiedzi 3 miasta.
Gdańsk, Kraków i Warszawę. Jego podróż rozpoczyna się w Gdańsku, mieście dla Polaków wyjątkowym. W latach 80. na ulicach eksplodowała przemoc, a na pierwszej linii walczyli kibice Lechii Gdańsk. Ale chodziło nie o chuliganerkę, a o cele polityczne.
Now, there isn't many countries where you can say the fighting spirit of football fans helped change the course of a country's history, but that's exactly what happened here in Poland.
Istnieje niewiele państw, o których można powiedzieć, że bojowy duch kibiców pomógł zmienić historię kraju. Tak właśnie stało się w Polsce. Kibice Lechii stali się żołnierzami Solidarności, która doprowadziła do niepodległości kraju i upadku komunistycznych rządów.
Lechia Gdansk fans became the foot soldiers for Solidarity, the political group behind Polish independence, and they helped overthrow a communist government.
W 1989 roku Polska była krajem komunistycznym. Tu, w Gdańsku, kibice klubu sportowego Lechia byli aktywnymi działaczami Solidarności. Był to podziemny ruch protestu, który doprowadził do obalenia reżimu. Kibice walczyli za naród z przeciwnikiem. Komunistyczną milicją.
Wytworzył się ten dystans, my oni, prawda? Coś, co później zróżnicowało bardzo to społeczeństwo, a już w tej mikrostrukturze społeczność kibicowską z przedstawicielami władzy ludowej, no bo to było to tak zwane zbrojne ramię.
Mecz Lechii się kończył i każdy wracał na dzielnicę, a tych bandytów z ZOMO było pełno. Bo zachodzenie w szaliku sklepu się nie wracało, się dostawało baty.
Tak, bo to bo ty miałeś szalik, ty
Kibice byli aresztowani, bici, ale nie rezygnowali. Boisko Lechii było jednym z niewielu miejsc, gdzie można było protestować bez narażania się na represje ze strony milicji.
Na pewno środowisko kibiców, tak jak każde środowisko, było w pewien sposób inwigilowane. Władze komisje zawsze alergicznie reagowały na grupę. Grupa już stanowiła zagrożenie.
Po meczach tysiące ludzi maszerowały ulicami, skandując antykomunistyczne hasła. Ich liczebność budziła lęk wśród milicjantów.
Zamiast liści będą wisieć komuniści, a na Ten stadion był zawsze miejscem szczególnym. My to nazywamy kultowym, no, magicznym takim.
Kibice stali się miejscową legendą, gdy Solidarność doszła do władzy, ale koniec komunizmu nie oznaczał końca przemocy. Nowa sytuacja oznaczała nowe problemy. Wolne wybory i wolny rynek oznaczały również obniżenie poziomu życia i wzrost inflacji.
Część ludzi zawiedzionych swoim statusem społecznym, po prostu nieprzystosowanych do... To nie jest ich wina, ja od razu zaznaczam, nieprzystosowanych do nowych realiów życia, do gospodarki rynkowej, do otwartości życia politycznego. Oni po prostu oni nie byli, ci ludzie nie byli przygotowani do tego i stąd się biorą frustracje.
Tak więc w latach 90. polscy kibole nie walczyli już za naród, walczyli między sobą.
Wraz jakby z tą demokracją, z wolnością, pewne bariery zostały złamane, przestały istnieć i ten ruch chuligański no, zaczął się tak naprawdę rozwijać. No. Wraz z obaleniem komunizmu, wiadomo, no, łatwiej było jakby tym kibicom, tym chuliganom ze sobą wszczynać bijatyki, bo po pierwsze stadiony w ogóle były nieprzystosowane do tego, żeby kibice mogli siedzieć obok siebie i tak naprawdę wiele bijatyk odbywało się na stadionach, bo nie było klatek, nie było sektorów buforowych i wtedy mieli no, chuligani, którzy prowokowali te zadymy, no nie mieli problemu, żeby doszło do bezpośredniego starcia.
Denny dowiedział się, że Cracovia ma jednych z najgroźniejszych kibiców w kraju. Skierował się więc właśnie tam.
Cracovia. That sounds naughty, doesn't it?
Cracovia. Nazwa brzmi groźnie, prawda?
A naughty sounding sort of team.
Groźnie brzmiąca ekipa, przynajmniej dla kibica West Ham.
Come from West Ham, it sounds naughty anyway.
Wojny na stadionach. Denny odwiedza Polskę, skąd pochodzą jedni z najgroźniejszych kibiców na świecie.
Since the collapse of communism, hooliganism's been an issue here.
Po upadku komunizmu istnieje tu kłopot z chuligaństwem, a wedle statystyk derby Krakowa są meczem najwyższego zagrożenia.
And by all accounts, the Krakow derby is as hard as it gets. Wisła Krakow versus Cracovia, otherwise known in these parts as the Holy War.
Wisła kontra Cracovia, mecz znany także jako Święta Wojna. Kraków to dawna stolica Polski i coraz popularniejsza atrakcja turystyczna.
Not a bad gaff, this Krakow, I must say.
Muszę przyznać, że Kraków robi wrażenie.
Quite smart.
Niezłe miasto. Ale istnieje także ciemna i niewidoczna na pierwszy rzut oka strona miasta. Są tu dwie drużyny, Wisła i Cracovia. Ich kibice są jednymi z najgroźniejszych w kraju, a w Krakowie prowadzą bezustanną wojnę. Wisła Sharks i kibice Cracovii z Antywisły. Nienawiść tych ostatnich sprawiła nawet, że nazwa gangu pochodzi od wrogiego klubu. Walka tych dwóch grup może zacząć